Kiedy myślimy o artystach, których twórczość na zawsze odcisnęła swoje piętno w polskiej kulturze, nie sposób pominąć postaci Stanisława Tymy. Jego dorobek artystyczny, na czele z kultowym Misiem, pozostawił niezatarte ślady w sercach wielu Polaków. Niestety, w obliczu śmierci tego znakomitego aktora, która miała miejsce szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zapadła smutna cisza. Jego grób znajduje się w warszawskich Powązkach, w Alei Zasłużonych, ale co zaskakujące, do tej pory nie został oznaczony trwałym nagrobkiem. Internauci i fani z całego kraju są oburzeni stanem miejsca spoczynku wybitnego satyryka. Mimo upływu niemal dwunastu miesięcy, na jego grobie znajduje się jedynie niewielki pagórek ziemi oraz skromny, drewniany znacznik z imieniem i nazwiskiem artysty. Jak można nie uhonorować tak wielkiego twórcy, który w sercach wielu Polaków miał swoje miejsce? Brak pomnika symbolizuje powszechne oburzenie, poprzez głosy mówiące o tym, jak ważne jest, aby pamiętać i szanować tych, którzy przyczynili się do naszej kultury. Ceremonia pogrzebowa odbyła się, zgodnie z wolą Tymy, bez elementów religijnych. Przy jego grobie nie znajdziemy krzyża, co zdaje się być odpowiednie w kontekście jego publicznego wizerunku i filozofii życiowej. Zamiast typowego nagrobka, na wzniesieniu fani zostawili kilka miłych drobiazgów, które nawiązują do filmu Miś oraz do postaci, którą stworzył Ryszarda Ochódzkiego. Oprócz małych pluszowych misiów, spoczywają tam także zniszczone znicze oraz wiązanki kwiatów, które świadczą o głębokim uczuciu, jakie fani żywili dla tego niezwykłego artysty. Na szczycie tego niewielkiego pagórka znajduje się również fotografia Stanisława Tymy, opatrzona wzruszającym napisem Łubu-dubu, prezes na zawsze w naszych sercach. Cytat ten, znany i kochany przez wielu, przypomina o tym, jak bardzo artysta wpłynął na nasze życie. Fotografia została otoczona przez dedykację jego oddanych fanów, wśród których są członkowie fikcyjnego klubu sportowego K. Tęcza Kutno. W miarę jak czas płynie, na portalu społecznościowym pojawiają się nowe komentarze i refleksje. Fani Tymy wyrażają swoje zaniepokojenie brakiem trwałego pomnika, który upamiętniałby jego wielkie osiągnięcia. Oburzenie narastające wśród społeczności internetowej pokazuje, jak głębokie emocje wywołuje jego śmierć i braki w zakresie należytego uczczenia jego pamięci. W kontekście tych wydarzeń warto przywołać słowa Krzysztofa Skiby, który w osobisty sposób pożegnał Stanisława Tymę, twierdząc, że zrobił sobie z publiczności dowcip. To podkreślenie, jak znaczący był jego wpływ na polski humor i jak bardzo potrafił bawić, jednocześnie dotykając ważnych spraw społecznych. Wszystkie te okoliczności składają się na potrzebę społeczną, by zorganizować godny sposób upamiętnienia Stanisława Tymy. Jego wkład w polską kulturę oraz umiejętność wywoływania uśmiechu na twarzach ludzi zasługują na wieczne uznanie, które niestety jak na razie jest wciąż nieosiągalne.